Cześć! Z tej strony zaczytanie kropka p l. Dzisiaj Wam przeczytam i w sumie opowiem o Chłopcy z Placu Broni. Streszczenie lek- lektury. Autorem powieści Chłopcy z Placu Broni jest Ferenc Molnár. Akcja książki dzieje się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Budapeszcie, stolicy Węgier. Głównymi bohaterami są uczniowie węgierskich szkół. Najważniejsze postacie to Erno, Nemeczek, najmniejszy i najcichszy chłopiec grupy, Jano Boka, mądry i sprawiedliwy, przywódca Feri Acz, przywódca wrogiej grupy zwanej Czerwonymi Koszulami oraz Gereb, kolega, który zdradza przyjaciół. Chłopcy z Placu Broni to grupa przyjaciół, którzy mają swoje ulubione miejsce do zabawy. Pusty plac otoczony budynkami i drewnianymi płotem. Prawdziwą ojczyzną, której chcą bronić za wszelką cenę. Pewnego dnia okazuje się, że grupa chłopców z innej części miasta, tak zwane czerwone koszule, chce zająć plac, plac broni i zrobić tam swoją siedzibę. Chłopcy z placu broni dowiadują się o tym i postanawiają się bronić. Ich dowódca Boka organizuje zebrania i dzieli zadania, by dobrze przygotować się do br- obrony. Każdy chłopiec ma swoją rolę, a w grupie obowiązuje porządek i dyscyplina. Najmłodszy z chłopców, Demeczek, bardzo chce być traktowany jak równy, choć często jest pomijany i wysyłany do najtrudniejszych zadań. Mimo to nigdy nie narzeka i zawsze wykonuje polecenia. Kiedy Gereb zdradza grupę i przechodzi do czerwonych koszul, to właśnie Nemeczek sam wchodzi na teren wroga, by podsłuchać ich rozmowy. Zostaje tam jednak złapany, upokorzony i wyrzucony do zimnej wody w ogrodzie botanicznym, który należy do czerwonych koszul. Po tej przygodzie Nemeczek zaczyna poważnie chorować, ale nikomu się nie skarży. Nie chce, żeby inni dowiedzieli się, że źle się czuje, bo dalej chce być częścią drużyny. W międzyczasie Gereb zaczyna żałować swojej zdrady. Chce wrócić do grupy, ale Boka nie jest pewien, czy może mu jeszcze zaufać. Nadchodzi dzień wielkiej bitwy o plac broni. Czerwone koszule przybywają, żeby odebrać chłopcom ich teren. Dochodzi do poważnej wa- walki. Nemeczek, mimo wysokiej gorączki, przychodzi, żeby pomóc kolegom. Chociaż jest bardzo słaby, daje z siebie wszystko. Dzięki nim, niemu chłopcy wygrywają bitwę. Czerwone koszule się poddają i, obcho- i odchodzą z placu. Niestety Nemeczek po walce trafia do łóżka. Bardzo chory. Ma ciężkie zapalenie płuc. W ostatnich chwilach swojego życia odwiedza go Boka. Nemeczek mówi, że jest szczęśliwy, że mógł walczyć za placem broni, mimo że wszyscy najmniejszy okazał się największym bohaterem. Kilka dni później Nemeczek umiera.
Boka zostaje sam na placu broni i zastanawia się, co tak naprawdę znaczy walka i zwycięstwo. Chociaż udało się obronić plac broni, to największa wartość, przyjaźń i życie Nemeczka została stracona. Książka kończy się smutno i refleksyjnie. Najważniejsze tematy książki. Odwaga i poświęcenie, nawet najmniejszy może być największym bohaterem. Przyjaźń i lojalność. Warto walczyć o swoich przyjaciół. Zdrada i wybaczenie. Gerb zdradził, ale zrozumiał swój błąd. Walka o coś ważnego. Dla chłopców plac broni był jak ich własny kraj. Śmierć i smutek. Nie zawsze wszystko kończy się dobrze, ale to część życia. Dziękuję za, za oglądanie. Będzie mi miło, jeśli zostawicie subskrypcję i łapkę w górę. Dziękuję.